Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sobie placuszki z sera twarogowego i bananów, jajek i mąki. Na trzy banany dam dwa jajka i taką kostkę twarogu. I damy trochę mąki. Proszę bardzo, oto nasze składniki. Przepis na dole w opisie. No to co, ja tutaj działam. Zaraz Wam pokażę, jak nam tutaj wyjdzie masa. I potem oczywiście smażymy na patelni, na rozgrzanym tłuszczu. Na czym lubicie smażyć, na tym najlepiej smażcie. No, no to co? Dajemy teraz tak, banany do twarogu, jajka, trochę mąki, razem to mieszamy i zaraz się widzimy. Do naszej masy dałam trochę mleka, żeby było trochę lepsze, ale teraz mikserem to wymiksuję, bo tym widelcem to do jutra to będę robić. No i taką mamy masę. Piękną. I teraz na rozgrzaną patelnię do naleśników dajemy masę. Moja propozycja podania. Smacznego! Na resztę należy dosmażyć i podać gościom. Smacznego. Link w opisie, znaczy link w opisie. Przepis w opisie. <laughs> Smacznego, kochani moi. Do następnego. Cześć i czołem. No. Oskar testuje.
Próbuję.
Mi smakują, bo ja oczywiście...
Co upichciłaś?
No, no. Gorące, no.
Nie.
Nie, już wystygło.
Dobre. Bananka czuję.
No bo tam jest... Banany są trzy aż.
Smaczne jest.
Cała kostka twarogu, w tle leci Shrek.
Tak.
No. No.
Smaczne.
No.
Mmm.
<laughs> No, no to my zajadamy. Wam życzymy dobrego dnia, poranka, wieczoru, nocy. Co nie?
Tak. Ja zajadę.